Cześć, tu Mamik, pokażę Wam, o co chodzi w grze Kahuna. Jest to prosta gra dwuosobowa, w której będziemy sobie wykładać nasze mosty, czyli połączenia pomiędzy wyspami. Jeśli na danej wyspie będzie większość połączeń nasza, wtedy kładziemy taki totemik. Gra składa się z trzech rund. W pierwszej rundzie ten, kto ma więcej totemików, ma 1 punkt, w drugiej rundzie ma 2 punkty, a w trzeciej rundzie będziemy liczyć różnicę pomiędzy zwycięstwem a przegranym, czyli ten, kto ma więcej, odejmuje od tego, co ma mniej, i to jest jego wynik. I na koniec ten, kto ma więcej punktów z tych trzech rund, wygrywa, a w naszym ruchu będziemy sobie mogli zagrać jedną bądź wszystkie karty. Możemy mieć zawsze 5 kart na ręce. Na karcie mamy wyspę, tak, czyli na przykład tą, na przykład tą, kształtem patrzymy sobie tę wyspę i dokładamy sobie tutaj te mościki, gdzie jest wolne. Drugą opcją, jaką możemy zrobić, to jest usunięcie jakiegoś mościka. Wtedy musimy zagrać dwie karty albo tej samej wyspy, albo na przykład tej i tej, które sąsiadują. Wtedy będziemy mogli usunąć sobie ten mościk. I na koniec swojej rundy będziemy pobierać kartę, bądź możemy spasować, nie pobierać karty. Wtedy nasz przeciwnik tego nie będzie mógł zrobić. To jest po to, żeby po prostu jeszcze zagrać jedną rundkę, sobie jeszcze gdzieś tam wyłożyć kartę. A więc tak, powiedzmy, że sobie zagramy gdzieś tutaj, tak, kartę jedną, teraz możemy sobie zagrać drugą, trzecią i tu sobie zagramy czwartą. Mamy większość, czyli wykładamy sobie nasz totemik. I jeśli wykładamy nasz totemik, możemy usunąć też most przeciwnika, który gdzieś tutaj sąsiaduje, to jest taki dodatkowy bonus. I na koniec rundy sobie dobieramy kartę i tak by wyglądała praktycznie cała gra.